Jesteśmy w Sosnowcu pod Strykowem, gdzie trwa protesty rolników okolicznych. E, proszę powiedzieć, ile dzisiaj ciągników tutaj przyjechało, ile, ile zablokowało i co zablokowaliście właściwie?
Witam, znajdujemy się na zjeździe z autostrady A dwa w Strykowie. Yy, przyjechało tutaj oś-, około osiemdziesięciu ciągników, trochę więcej jest rolników i takie osoby, które popierają nasze protesty. Yy, zablokowaliśmy ją, yy, zjazd z autostrady od godziny dziesiątej do godziny piętnastej będzie zablokowane. Yy,
Stoicie tutaj też na rondzie, prawda? Ruch w stronę, w stronę na D K czternaście, w stronę yy, Łodzi też jest zablokowany też.
tak, stoimy też... Tak, tutaj rondo w Sosnowcu też mamy zablokowane. No i
Mhm. I w tej chwili utrzymacie ten protest w takim kształcie do godziny piętnastej. Nie, nie zamierzacie wjechać na autostradę z tego, z tego, co już rozmawialiśmy, prawda?
tak. Na razie nie, na razie nie. Stoimy tutaj i tam na zjeździe stoimy też.
A proszę powiedzieć, rolnicy są gotowi do tego, żeby kontynuować, żeby po-, pojawić się tutaj znowu za, za dwa tygodnie i znowu zablokować, może zaostrzyć, wjechać na autostradę?
Myślę, że tak. Na pewno jeżeli nasze postulaty, które tutaj o to protestujemy, czyli Zielony Ład, y, nie pójdzie do kosza i nie zostanie zablokowana granica z Ukrainą, gdzie wpływają do nas, y, płody rolne, spożywcze, to będziemy tutaj na pewno dalej protestować, bo my się na to nie godzimy. Y, no i będziemy próbować wywalczyć swoje, tak? Na pewno się łatwo nie poddamy.
Mhm.
Walczymy w końcu o swoje, o swoją przyszłość.
Właśnie, przyszłość. Jesteś młodym człowiekiem. Przed chwilą rozmawialiśmy, masz dwadzieścia dwa lata. Mm, pracujesz w gospodarstwie.
Tak.
Y, powiedz mi dzisiaj, patrząc na to, co się dzieje, dla ciebie, dla młodego człowieka na, na, na roli, że tak powiem, mm, jakie są perspektywy, jak ty to widzisz w ogóle?
Póki co przez tą sytuację z Zielonym Ładem, to co robi tutaj rząd, yy, z Ukrainą, to co mamy, nie ma żadnych perspektyw, no bo po prostu się nie opłaci nam. Yy, my mamy gospodarstwo sześćdziesięciohektarowe, no i już jest problem, żeby z tego jakoś tam sobie żyć na jakimś tam godnym poziomie. No wiadomo, są i ciągniki, które są w kredytach, bo tutaj dużo ludzi nam mówi, że po co wy protestujecie, jak ciągniki macie za, za ileś set tysięcy, jak nie milionów. Ale te ciągniki są, y, w większości banków. To jest po prostu nasze miejsce pracy, tak? To jest jak, y, pan, który pracuje w magazynie, w biurze, siedzi w klimatyzowanym pomieszczeniu. No my myślę pracujemy trochę więcej, bo my i po nocach pracujemy i często w sobota, niedziela, tak jak przychodzą żniwa, pracujemy, no to jak pogoda pozwoli, to pracujemy.
Jak pogoda pozwoli?
Niekiedy musimy pracować w nocy, y, bo w dzień nie mogliśmy, bo załóżmy padało, tak?
Mhm.
No.
A powiedz tutaj wśród młodych ludzi, pewnie znasz sporo osób, które y, chcą zostać na, na gospodarstwie, pracować. Jakie są nastroje? Też jest takie, powiedzmy, Nie wiem, czy zniechęcenie, czy, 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 czy no patrzenie w stronę, w stronę Warszawy, rządu, żeby w końcu, w końcu urealnił ich marzenia, żeby mogli, mogli zostać na tej gospodarce, mogli pracować. Jak, jak, jakie są nastroje wśród młodych ludzi, którzy są?
No nastroje są w tym momencie mieszane, no bo ludzie nie, nie wiemy, co mamy robić tak naprawdę, tak? No co z tego, że my teraz się weźmiemy, pójdziemy w pola, yy, chociaż protestów i tak nie odpuścimy, bo są założenia takie, że my pójdziemy w pole, to już protestów nie będzie. Protesty będą przez cały czas, bo my będziemy walczyć o swoje. I tutaj coraz więcej jest młodych rolników. U nas y, są młodzi rolnicy, którzy też się byli, no można powiedzieć, że zapaleni do tego, żeby pracować w gospodarstwach, no ale poszli do pracy, do magazynów tutaj, no, no jak się nie opłaci, no to no za darmo nikt nie będzie pracował, tak?
Mhm. Oczywiście, oczywiście. A prace polowe chyba już się rozpoczynają, prawda, powoli?
Tak, prace już się rozpoczęły już od pierwszego marca, gdzie mogliśmy, to no po prostu już pracowaliśmy w polach.
Mhm. Myślisz, że te prace polowe mogą sprawić, że, że te protesty osłabną? Czy, czy jest taka determinacja, że
Myślę, że na pewno, myślę, że na pewno tak, że trochę osłabną, no bo jednak e, ludzie, którzy żyją z, no głównie z gospodarstwa, no muszą pracować, tak?
muszą pracować?
No, no niestety, no, no nikt nam za darmo nic nie daje.
Mhm. Jasne. Dziękuję uprzejmie za rozmowę.
Proszę bardzo, dziękuję.